Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne koziorożce w czytaniu miesięcznym dla singli na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam sprawdzenie, w jakim znaku zodiaku jest Twój ascendent i księżyc. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam także do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane koziorożce, czytanie miesięczne na uczucia dla Was będzie podzielone na dwie części. Pierwsza część będzie dla singli, którzy już kogoś poznają, ale sytuacja jest rozwojowa i status relacji póki co niejasny. I druga część dla singli, w których życiu na ten moment nie ma nikogo, kim byliby zainteresowani. A teraz już nie przedłużając, przechodzimy do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moje kochane koziorożce, wasz przekaz dla singli, którzy już kogoś poznają, z kimś się spotykają, kim są zainteresowani, to karta Królowej Buław, Szóstki Buław i karta Księżyca. Natomiast przekaz dla singli, w których na ten moment ym, nie ma, w życiu nie ma nikogo perspektywicznego, kim byliby zainteresowani, to karta Króla Mieczy, Królowej Kielichów, karta Głupca i karta Rydwanu. Muszę powiedzieć, że do tej pory chyba macie najbardziej optymistyczne czytania po obu stronach.
jeżeli chodzi o ten miesiąc, bo i tu, i tu energie są bardzo pozytywne. Oczywiście są... E, tu mamy kartę, nad którą trzeba, trzeba będzie się pochylić, tu w ogóle trzeba będzie się pochylić nad Królem Mieczy, ale na spokojnie zaraz to zrobimy. <clears throat> Zanim zacznę interpretację, moi kochani, z góry Was przepraszam za moje problemy z gardłem. No niestety trochę się pochorowałem, już jest lepiej, więc <clears throat> myślę, że, że, że za chwilę to będziemy mieli za sobą. No natomiast z góry Was przepraszam <clears throat> za wszelkiego rodzaju takie odgłosy gardłowe, które niestety, ale mogą się pojawiać i na nie nie mam wielkiego wpływu. Dobrze, przechodzimy sobie do Waszego czytania <clears throat> i zaczynamy sobie Królową Buław. Królowa Buław to jest karta y, naturalnie kobiety z trygonu ognia, czyli barana, lwa lub strzelca, ale niekoniecznie. Bardzo często to jest taka kobieta bardzo taka charyzmatyczna, ognista, z siłą przebicia, taka pokazująca e, swoją atrakcyjność, tak? Która z jednej strony, ona jest taka bardzo dwuznaczna, tak? Taka bardzo, z jednej strony potrafi być bardzo taka mm, wycofana, taka niedostępna, tak? Taka um, zdystansowana, też taka delikatna, wrażliwa. Natomiast z drugiej potrafi być bardzo taka drapieżna, taka, um, taka pełna seksapilu, tak? Taka też, która no, po, w, re, w znajomościach, w relacjach ona bywa bardzo zmienna. Ona też bardzo lubi się podobać. Bardzo często też Królowa Buław mówi o różnego rodzaju zabiegach po to, żeby tutaj pobudzić czyjeś pożądanie. Bardzo często Królowa Buław też lubi zmienność w swoim wyglądzie, tak? To jest bardzo często zapowiedź na przykład e, jakichś tam zabiegów kosmetycznych, tak? Gdzieś tam zmiany fryzury, kupienia sobie czegoś nowego po to, żeby gdzieś tam no, pobudzić takie emocje, ten żar pomiędzy nią a tą drugą osobą, która, którą ta Królowa Buław jest zainteresowana. Ale to też jest, moi kochani, taka ko- karta kobiety sprawczej. Ona lubi konkrety, ona też lubi, jak się dzieje. Obok natomiast mamy kartę szóstki buław. Szóstka buław to jest karta bardzo dobra. To jest karta, moi kochani, zwycięstwa, stanie na piedestale, zadowolenia z siebie. To jest też karta takiego poczucia, że no, przynajmniej w tym momencie idzie tak, jak tego chcę. Gdzieś widzę efekty tych moich wcześniejszych działań. To jest karta bardzo często właśnie pokazana jako <clears throat> dowódca, który wjeżdża do miasta. Akurat tutaj mamy mniej tak, mniej tych szczegółów, ale bar-, w bardzo wielu taliach jest właśnie to pokazane jako taki dowódca, który wjeżdża do miasta, gdzieś tam w, z takim wieńcem laurowym, no i reszta tutaj wiwatuje. Czasem też szóstka buław to jest karta czego? Tego, że jesteśmy na językach, czyli to może być karta też pewnego rodzaju zamierzonej bądź niezamierzonej atencji otoczenia. Czyli z jednej strony karta szóstki buław to mogą być na przykład takie mm, sytuacje, w których będziecie się na przykład chwalić na mediach społecznościowych, może nie zamieszczając jeszcze tutaj zdjęć razem z tym mężczyzną, którego tutaj poznajecie, ale może tutaj zrobić dla was jakąś niespodziankę, może tutaj na przykład kupić wam kwiaty albo gdzieś was zabrać i gdzieś tam Możecie tutaj wstawiać jakieś relacje z tym związane na jakieś media swoje społecznościowe, jeżeli takowe posiadacie. Gdzieś tam bez szczegółów, no po to, żeby tutaj pokazać, że w waszym życiu coś się dzieje, że, że z kimś się spotykacie, ale na razie jeszcze może też, wiecie, nie, nie mówić o tej sytuacji więcej. Albo to drugi jest też scenariusz tej szóstki buław, że przypuśćmy, że ktoś was w tym miesiącu widzi z tym mężczyzną na jakimś spotkaniu i w związku z tym pewnego rodzaju atencja pojawia się, no nie do końca zamierzenie, tak? Nie do końca z waszej inicjatywy, tak? Bardzo często to też jest karta gdzieś tam <clears throat> plotek, gdzieś tam bycia w części, w, w centrum uwagi, nie do końca też zawsze z naszej inicjatywy, według tego, czego my, my że nie zawsze to oznacza, że my tego chcemy, o może tak. Natomiast ostatnia energia to jest karta Księżyca. A karta Księżyca to jest karta tajemnic, to jest karta gdzieś tam no, braku jasności sytuacji. Karta Księżyca to też jest karta bardzo często naszych wątpliwości, naszych takich chłodnych analiz. Też jest to energia, która bardzo często po prostu przynosi taki, jakby to powiedzieć, na zewnątrz tak jakby karty tutaj pokazywały, że wy jesteście zadowoleni, szczęśliwi, że też y, pokazujecie swoje zainteresowanie, że robicie coś, żeby ta znajomość się rozwijała. Jesteście tacy sprawczy, wiecie czego chcecie i do tego dążycie, ale wewnątrz może być totalnie inny świat. Znaczy umówmy się, koziorożce nie są znakiem, który lubi okazywać słabość. Który jest taki w większości przypadków, bo oczywiście tutaj mogą być wyjątki. Też może być tak, że na przykład potraficie okazywać słabość wobec osób wam najbliższych, ale na zewnątrz tego nie lubicie gdzieś, co do nowych, co do nowych znajomych, co do nowych osób, co do otoczenia zawodowego. Tam, tam jesteście tacy bardzo profesjonalni albo bardzo tacy pokazujący swoją siłę. Natomiast no, wewnątrz tutaj może być pewnego rodzaju wasza wrażliwość, która, którą się albo nie dzielicie, albo dzielicie się tylko z osobami najbliższymi, którym po prostu ufacie. I ta karta Księżyca może właśnie pokazywać taką, taką rozbieżność, tak w połączeniu z tą szóstką buław. Szóstka buław na zewnątrz, pokazywanie swojej siły, tak, sprawczości, zwycięstwa, zadowolenia. Natomiast wewnątrz karta Księżyca to może być karta pewnego rodzaju rozterek dotyczących braku też takiej pewności sytuacji, jeżeli chodzi o tą znajomość. No i karta Księżyca to też może być karta tego, że <clears throat> w tej znajomości mm, niby jest ten proces poznawania się trwa, ale wy możecie mieć takie poczucie, że do wielu rzeczy, że nadal pomiędzy wami jest wiele takich tematów nieobgadanych, że nadal nie macie dostępu do wszystkich części życia, przeszłości osoby, którą tutaj poznajecie. Że to też jest bardzo często karta Księżyca, jeżeli jest to energia cudza, mówi o tym, że ktoś jest skryty, że ktoś jest no zamknięty to takie może mocne słowo, ale pewne tematy są takie, no unikane to też takie mocne słowo, ale niedoprecyzowywane. Dobrze, zobaczmy sobie, doprecyzujmy sobie dwie energie. Królowa Buław jest dla mnie Dosyć oczywistą energią, ale dobrze, jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć. Co do tego miesiąca i znajomości, które już się tworzą, karty pokazują, że najprawdopodobniej będziecie chcieli czymś zaskoczyć tego mężczyznę. To może być zmiana w wyglądzie, zmiana w garderobie, gdzieś tam pokazywanie też swojego potencjału, tego, że tak naprawdę warto się o was starać, bo dużo macie do zaoferowania. Widać, że tutaj wy chcecie się podobać i dążycie do tego, żeby się podobać. Oczywiście to nie jest nachalne, to jest po prostu taka, zresztą królowa buław w dużym stopniu też lubi się podobać dla siebie, ale to, że przy okazji komuś się spodoba, to też jest taki fajny dodatek, tak? Um, natomiast to jest tak jakby jedna strona medalu, natomiast z drugiej strony karty tutaj mogą pokazywać pewnego rodzaju takie rozterki dotyczące tego, co jest tak naprawdę pokazywane na zewnątrz i czy, to, czy ta druga osoba wszystko, to co wam też pokazuje na zewnątrz, to jak wam się prezentuje, jest prawdą. Karty też mogą tutaj wskazywać, jeżeli chodzi o ten miesiąc, że możecie chcieć tutaj pochwalić się jakimiś rzeczami właśnie związanymi z tą znajomością, z tą relacją na jakichś swoich mediach społecznościowych. Czyli gdzie, ale bardzo prawdopodobne, że, bo to jest karta też tajemnicy, to jest karta chwalenia się. Połączenie tych kart wiecie, co może wskazywać, tak? Czyli uchylamy rąbka tajemniczy na przykład na jakiejś relacji, że z kimś się spotykamy, ale jeszcze nie mówimy kto, bo to jest za wcześnie i jeszcze nie, tutaj nie mamy pewności sytuacji co do, pewności co do sytuacji pomiędzy wami. No i też dodatkowo to połączenie kart też może świadczyć o tym, że <clears throat> w tym tygodniu możecie niestety ale narazić się na plotki. Przepraszam, w tym miesiącu, miesiącu wrześniu, możecie narazić się na plotki, bo możecie być na przykład gdzieś zauważeni właśnie z tym mężczyzną, potem mogą się tutaj pojawić jakieś takie teorie spiskowe. Tym bardziej, że karty mogą pokazywać, że na ten moment chyba nie jesteście zbyt skłonni osobom postronnym się po prostu ze wszystkiego, co się dzieje w waszym życiu emocjonalnym dzielić, dopóki wy sami nie wiecie, o co w tym wszystkim chodzi. Jeżeli chodzi o kartę Księżyca plus kartę Szóstki Buław, to może być karta zwycięstwa w jednej rzeczy jeszcze. Karty też mogą wskazywać na to, że poznacie jakąś bardzo intymną kwestię, jak, jakąś bardzo intymną rzecz, albo czegoś nowy, nowego dowiecie się o waszym partnerze i możecie uznać, że potencjalnym partnerze, i możecie uznać, że to jest pewnego rodzaju krok do przodu. Tak, że gdzieś tam jakieś zwierzenie, wpuszczenie was delikatnie, chociaż mocniej w swoją sferę intymną jest pewnego rodzaju waszym zwycięstwem i zwycięstwem, jeżeli chodzi o budowanie tej znajomości. Ale dobrze. Dwie energie sobie doprecyzujemy w tej części czytania, czyli kartę zwycięstwa, czyli tą szóstkę buław, czwórka pentakli. No właśnie, moi kochani, <clears throat> czwórka pentakli to jest karta oszczędności. Ale to nie tylko jest oszczędność, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, tylko to w dużym stopniu też często jest oszczędność, jeżeli chodzi o wyznanie, dzielenie się swoimi emocjami. Yy, więc karty tutaj mogą pokazywać, że, że tak jak mówię, możecie być powodem plotek, albo ktoś tutaj może o was gadać, ale Od was się niczego więcej nie dowie. Też może być tak, że mówię, gdzieś tam koleżanka was gdzieś zobaczy, albo na relacji coś dodacie, ale nie będziecie chcieli, no dodacie po prostu tak, a niech sobie myślą, niech się zastanawiają, ale niekoniecznie muszę im wszystko o sobie opowiadać. To może być takie wasze nastawienie. I czwórka pentakli właśnie bardzo często o tym mówi, że no, jak przyjdzie co do czego, to nie zamierzam tutaj się otwierać dla osób, którym, którym nie potrze- z którymi nie potrzebuję się dzielić swoim życiem prywatnym. Karta czwórki pentakli to też w kontekście znajomości, relacji bardzo często jest karta bronienia swojego interesu. Ta energia w kontekście nowej znajomości może mówić o tym, że w temacie dla was ważnym na przykład przekonacie do czegoś waszego, tego mężczyznę, którego tutaj poznajecie. I to możecie uznać za swoje zwycięstwo, że w jakimś temacie postawicie na swoim w tym miesiącu. Dobrze, zobaczmy sobie jeszcze ten księżyc, bo to też mnie <clears throat> tutaj bardzo ciekawi ta energia. Dlaczego mamy kartę tajemnic, kartę niejasności bądź kartę lęków? Dlaczego mamy kartę księżyca? Dlaczego mamy kartę księżyca? Karta koła fortuny. Koło fortuny to jest karta zmienności, to jest karta szans, to jest karta możliwości. No tutaj w połączeniu tych dwóch energii no ewidentnie widać, że jest w tym miesiącu szansa na większe otwarcie się na siebie, na większe poznanie się, na ym, tak naprawdę też poznanie jakiegoś, jakiejś intymnej strony bardziej tej osoby, jakiejś intymnej informacji na temat tej osoby, co może być dla Was też to, co powiedziałem już wcześniej, pewnego rodzaju przełomem. Czyli tutaj jest taka w tym miesiącu szansa na to, żeby ta osoba Wam bardziej zaufała. Koło fortuny to też jest karta bardzo często jakiejś propozycji, możliwości. Ja bym się nie zdziwił, gdyby w tym miesiącu na przykład ten mężczyzna y, powiedział Wam coś takiego. Ufasz mi? Jeżeli mi ufasz, to chcę dla Ciebie zrobić jakąś niespodziankę, albo zarezerwuj sobie w jakiś dzień czas. Tak? Zarezerwuj na przykład sobie na weekendzie czas i ja Ci zrobię pewną niespodziankę, ale na ten moment nie powiem Ci, co to za niespodzianka. Tak? Czyli to może być zorganizowanie jakiejś romantycznej kolacji, zabranie Was gdzieś, jakiś wspólny wyjazd. Tak? Czyli koło fortuny jako karta propozycji, możliwości, a księżyc nie do końca jasność sytuacji, niejasność do końca tej propozycji. Natomiast to nie są złe energie, muszę to powiedzieć wprost. W ogóle to czytanie, patrząc na poprzednie czytania dla singli u innych znaków zodiaku, jest naprawdę bardzo pozytywne. Co prawda ja bym powiedział, że jeszcze sto procent, no mówię, tak, ten księżyc to jest czasem też taka wątpliwość, na ile kogoś znam, na ile mi się wydaje, że kogoś znam, a i na ile kogoś faktycznie znam. Natomiast koło fortuny, tak jak mówię, przynosi bardzo często okazje, sytuacje, propozycje, które mogą częściowo to zmieniać. Karty też mogą pokazywać, że jeżeli komuś w tym miesiącu pokażecie, że mu ufacie, to w, tak jakby w, Odwet się kojarzy negatywnie, <laughs> więc to nie będzie adekwatne słowo. W rewanżu, o, to już lepiej. Rewanż też taki trochę pozytywny, trochę negatywny. W rewanżu ta osoba może też się wam z czegoś zwierzyć. I widać też tutaj taką fajną interakcję pomiędzy wami, że gdzieś tam pokazanie zaangażowania, chęci, yy, zaufania jednej strony będzie powodowało to samo u, u drugiej. Jedyne, tak jak mówię, co mnie martwi, to, że gdzieś tam możecie być, okazać się, że ktoś tam o was mówi, plotkuje. Też szóstka buław potencjalnie z czwórką mieczy może być po prostu w tym miesiącu przeciwstawieniem się komuś w kontekście czyjejś wścibskości. Może być tak, że macie na przykład, nie wiem, też yy, koleżankę w pracy, która wam się, bardzo wam się interesuje i to jest dla was niekomfortowe, albo jakąś ciocię, która was wypytuje o rzeczy prywatne, bo gdzieś tam coś widziała, coś słyszała. I może być dla was też tak, że w tym miesiącu pewnego rodzaju zwycięstwem będzie, wiecie co? Pokazanie komuś, że nie zmusi was do mówienia, jeżeli wy nie macie na to ochoty. Finito. Ta część czytania to jest właśnie <clears throat> to jest ten przekaz, który przed chwilą został przedstawiony. A przejdźmy sobie do drugiej części. I zaczynamy sobie. Tutaj mamy cztery karty, ale ja tak wielokrotnie już o tym mówiłem, że nie wierzę w przypadki. Jeżeli są cztery energie, znaczy, że są cztery, że miały być cztery energie. I te cztery energie będziemy sobie analizować. I mamy co prawda parę. Taką dosyć specyficzną parę, ale zaczynamy sobie właśnie tym królem mieczy. Król mieczy bardzo często mężczyzna z trygonu e, powietrza, czyli bliźnięta, waga, wodnik, ale niekoniecznie. Bardzo często to, to jest taki mężczyzna chłodny, zdystansowany, trochę taki nieufny, będący wyzwaniem, taki trochę zamknięty emocjonalnie, niedostępny emocjonalnie, nieśmiały. W każdym razie mi się też bardzo mocno kojarzy król mieczy z takim mężczyzną, który, o, to nie jest tak, że on nie jest komunikatywny. On jest komunikatywny w sprawach zawodowych. Tak? On tam jest bardzo często specjalistą w jakiejś dziedzinie, bardzo często też dzieli się swoją wiedzą. Mi się już wielokrotnie już o, też o tym mówiłem, kojarzy na przykład z urzędnikiem, z jakimś księgowym, doradcą podatkowym, e, urzędnikiem, e, prawnikiem, e, bądź też na przykład jakimś lekarzem, nawet specjalistą, czyli takim mężczyzną, też jakimś e, tutaj na przykład menadżerem, mm, przedstawicielem handlowym. W każdym razie bardzo często tutaj praca w oparciu o swoją wiedzę dla ludzi. Tylko, moi kochani, trochę inaczej sprawa wygląda, jeżeli chodzi o życie prywatne. On tutaj bywa bardziej taki zachowawczy, bardziej taki zamknięty, chłodny, taki nieufny, bardzo często, i tak jak bardzo często mówię w kontekście Królowej Mieczy, że to nie jest kobieta, która nie lubi czuć, nie chce czuć, boi się uczucia, tylko bardziej chodzi o to, że ona świadomie chce podejmować decyzję o to, o tym, że wpuszcza kogoś do swojego serca, tak? Czyli najpierw analizuje, czy warto, czy nie warto, gdzieś tam z kimś się oswaja, potrzebuje czasu. Poniekąd Król Mieczy jest takim odpowiednikiem Królowej Mieczy. To nie jest tak, że on totalnie jest zamknięty na miłość, uczucie, ale bardzo często to jest osoba wymagająca czasu i gdzieś zrozumienia, tak?
e, zrozumienia też tego wycofania. Obok natomiast mamy kartę Królowej Kielichów. Królowa Kielichów naturalnie nie jest waszą energią, mówię o kobiecie z trygonu wody, czyli rak, skorpion albo ryby, ale niekoniecznie. Bardzo często to jest taka kobieta wrażliwa, emocjonalna, pragnąca kochać, potrafiąca kochać, ale też jednocześnie oczekująca miłości, mająca w sobie bardzo dużo ciepła, zrozumienia, tak? Takiego mm, gotowości na obdarowywanie tym, tą swoją wrażliwością, tym swoim uczuciem. To jest bardzo często taka kobieta zaangażowana, em, pełna tak naprawdę takiego, takiej miłości do obdarowywania, ale to już przed chwilą powiedziałem. Dobrze. E, następna energia to jest karta Głupca. Karta Głupca to jest karta nowego początku, to jest karta bardzo często nowej znajomości, to też jest karta dużej nadziei, takiej ciekawości tego, co będzie. I karta Głupca to też jest karta podróży. I tak samo jeżeli chodzi o kartę Rydwanu. Rydwan to też jest karta podróży. Oprócz tego jest to karta tego, że dzieje się dużo szybko, intensywnie i czasem trochę chaotycznie. Czasem mamy takie wrażenie, że nad czymś nie mamy kontroli w tej energii. Jeżeli chodzi o ten miesiąc, moje kochane koziorożce i osoby, które kogoś, które na ten moment nikogo nie poznają, w tym miesiącu takiego króla, króla mieczy możecie poznać. Na ten moment nie widzę żadnych ostrzeżeń przy nim, zaraz sobie będziemy doprecyzowywać. I dla Was tak naprawdę gdzieś ta nowa znajomość może być takim nowym startem. Też widać, że duże, ym, dużo od początku może być nadziei związanych z tą znajomością, chociaż ten mężczyzna może się tutaj, tak jak mówię, wydawać dosyć taki chłodny, wycofany, nieufny, no ale koziorożce, koziorożce bardzo często są ambitne, lubią wyzwania. Dobrze, doprecyzujmy sobie trzy energie. <clears throat> Dlaczego mamy króla, króla mieczy? Dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy, moi kochani, to jest karta bardzo często mętlików w głowie, bardzo często to jest karta yy, inaczej. Jeżeli to jest energia tego mężczyzny, to ta energia może pokazywać, że ten mężczyzna ma już spory bagaż doświadczeń, już jest trochę poraniony przez życie. Może też być tak, że jest na ten moment wycofany, bo jest albo świeżo po rozstaniu, albo też w swoim życiu już na ten moment po prostu boi się zaangażować, boi kochać, boi się kochać. Taki może być, no tak jak mówię, emocjonalnym wyzwaniem dla was. Na szczęście ja wolę dziesiątkę mieczy niż siódemkę mieczy, maga, diabła, rycerza, yy, w ogóle któregokolwiek z rycerzy, z naciskiem na rycerza buław, który dla mnie to jest w ogóle bawidamek, tak, i mężczyzna szukający atencji. Natomiast no żadnej z tych energii tutaj, tutaj nie mamy. Może być tak, że tutaj po prostu poznacie mężczyznę, który widać będzie, że no po prostu nie jest łatwym, łatwą osobą do poznawania. Może być dla was swego rodzaju pozna- wyzwaniem, przepraszam. Natomiast gdyby to była wasza energia dotycząca tego mężczyzny, to jest karta, moi kochani, mętliku w głowie tego, że tak naprawdę od samego początku nie do końca będziecie wiedzieć, co na jego temat myśleć. Może też jego wycofanie powodować u was pewnego rodzaju dyskomfort. Koziorożec lubi konkrety. Koziorożec lubi komunikację, lubi wiedzieć, na czym stoi. Nie lubi się domyślać, tak, za wszelką cenę kogoś ściągnąć za język. Zresztą nie jest jednym z tych też bardziej wścibskich znaków zodiaku, więc gdzieś to może być, być też niekomfortowe, tak. Możecie z jednej strony chcieć dawać komuś przestrzeń do tego, żeby sam się otwierał, a z drugiej to też może być dla was obciążające, że słabo się otwiera. Więc karty mogą tutaj pokazywać, jeżeli chodzi o ten miesiąc i komunikację, że na przykład te rozmowy na samym początku w sumie mogą być o niczym. O pogodzie, o takich rzeczach może, takich, nie wiem, czym się zajmujecie, co oczywiście to już jest pewnego rodzaju szczegółem, ale gdzieś może być unikanie, szczególnie po stronie tego mężczyzny, ujawniania jakichś informacji intymnych, prywatnych o sobie. Dlaczego mamy kartę głupca, czyli kartę nowego początku, wyjazdów bądź nadziei? Dlaczego mamy kartę głupca? No, pustelnik, moi kochani. Yy, mi się bardzo mocno mm, mi bardzo mocno rezonuje pustelnik z, z Królem Mieczy, tak? Bo to bardzo często pustelnik mówi o osobie takiej zamkniętej, wycofanej, <clears throat> takiej nieufnej, bardzo mocno też mającej swój, swój świat, lubiącej swój świat, samotność, spokój. I powiem tak, jeżeli byłaby to energia cudza, no to może być pewnego rodzaju dopowiedzenie do tego Króla Mieczy. Natomiast jeżeli to jest energia wasza, to ta energia może też mówić o tym, że wy <clears throat> możecie, możecie też bardzo mocno analizować um, tak naprawdę jaką perspektywę macie przed sobą, tak naprawdę jaką chcecie o, drogę obrać. Czy na ten moment to jest moment, w którym wy się czujecie faktycznie na to, żeby kogoś nowego poznać. Czy to nie jest też tak, że w dużym stopniu wy lubicie ten swój spokój, tą swoją samotność, że wy troszeczkę przy, mm, przywykliście, że z jednej strony może pragniecie tej miłości, bo jesteście wrażliwymi osobami, osobami, które pragną miłości, pragną być kochane, pragną kochać, ale z drugiej strony możecie mieć też... Pustelnik, wiecie co, to nawet nie zawsze jest tak, że <clears throat> on lubi tą swoją samotność całkowicie, tak, że, że to jest jedyny powód. Bardzo często to jest osoba bardzo wrażliwa, która po prostu boi się odrzucenia, boi się zranienia, boi się tak naprawdę czasem też e, takich lekceważenia albo zła innych ludzi, że tutaj może po raz kolejny się okazać, że jednak nie warto w kogoś wierzyć. Dlatego to połączenie kart może świadczyć o tym, że wy z jednej strony możecie chcieć ruszyć do przodu, otworzyć się mocniej, dać komuś szansę, ale z drugiej to, co może was powstrzymywać, to po prostu strach przed porażką i też to, że trochę przywykliście do takiego życia, jakie macie i do, w dużym stopniu wy je po prostu lubicie. Dobrze, zobaczmy sobie jeszcze rydwan. Dlaczego mamy rydwan? Czyli dlaczego mamy kartę tego mętliku informacyjnego, takiej ich niejasności.
I świat mamy tutaj jako doprecyzowanie. Karta świata to jest poniekąd <clears throat> trochę ma punktów wspólnych z kartą głupca. Dlaczego? Dlatego, że to jest karta początku, a to jest karta końca. To jest karta poniekąd wchodzenia w nowy etap, to jest zak- zakończenie czegoś starego i wchodzenie w coś nowego. Um, <coughs> Przepraszam. Karta świata jest to karta właśnie, która bardzo często mówi o jakimś przełomowym momencie w życiu. I karty tutaj mogą pokazywać, że ten miesiąc może być dla Was troszeczkę chaotyczny, ale on może Wam przynosić pewne odpowiedzi na pytania, które Was nurtują i określać dalszy kierunek Waszego życia i to, czego Wy oczekujecie. Także, moi kochani, w kontekście tego mężczyzny, który tutaj się pojawia, chociaż jego poznanie też może być dla Was momentem przełomowym. Pytanie, jak Wy się tutaj do tego odniesiecie i czy uznacie, że to jest odpowiednia osoba i odpowiedni moment na to, żeby tą znajomość rozwijać i dać komuś szansę, wpuścić kogoś do swojego życia, do swojego serca. Tak naprawdę to Wy odpowiecie sobie na te pytania, tak, co, czego potrzebujecie, czego oczekujecie i czy ten król mieczy to jest mężczyzna dla Was odpowiedni. Jeszcze jedna rzecz, moi kochani, król, król mieczy plus karta dziesiątki mieczy to niekoniecznie, z jednej strony to może być osoba nowa, ale też ym, tak sobie myślę, patrząc na tę energię, że to też może być mężczyzna, którego gdzieś już w swoim życiu poznaliście, może już mieliście z nim kontakt, może próbowaliście go poznać i macie na ten moment spory mętlik w głowie dotyczący jego osoby. Też, mo- też może być to sytuacja, w której przypuśćmy kogoś poznawaliście kilka tygodni, kilka miesięcy temu, potem ten kontakt się urwał. Może tutaj ten mężczyzna był zbyt wycofany, może tutaj gdzieś ta rozmowa się nie kleiła i tutaj on po prostu wraca jeszcze raz z inicjatywą, ale wy już nawet nie tyle, że wy wyrobiliście sobie o nim zdanie, bo myślę, że to za wcześnie, ale te energie mogą mówić o tym, że możecie mieć też mętlik w głowie, dlaczego wtedy ta rozmowa nie była kontynuowana i dlaczego ten mężczyzna jednak postanowił spróbować. Dla Was też y, odpowiedź, którą możecie w tej sytuacji uzyskać, może być nie do końca jasna. Tak? Ona może być taka bardzo zdawkowa i dawać Wam tylko więcej do myślenia. Natomiast muszę powiedzieć wprost, ten, y, te energie nie są energiami złymi. Najgorszą, najtrudniejszą energią jest dziesiątka mieczy. Natomiast pozostałe karty mówią o tym, że Wy chcecie po prostu w tym miesiącu określić kierunek, tak naprawdę swoje potrzeby, swoje oczekiwania i ruszyć mocniej w tym kierunku. Może być też tak, że będziecie chcieli zamknąć, szczególnie jeżeli mamy tutaj kartę świata i kartę głupca, zamknąć jakiś etap w swoim życiu, ruszyć w kierunku nowego, ale w tym miesiącu ten kierunek będziecie wybierać. To połączenie kart też paradoksalnie, to jest karta bardzo często ruszenia do przodu, wyjazdów, to jest karta wyjazdów i to jest karta wyjazdów. Może być też tak, że w moi, moi kochani, w swoim życiu, dla singli, którzy na ten moment nikogo nie poznają, wy coś planujecie zmienić w najbliższym czasie w swoim życiu i też w dużym stopniu skupiacie się na tych zmianach.
I może niekoniecznie myślicie o tym, czy poznanie na ten moment wam będzie kolidowało z tym, ale czy nie będzie troszeczkę zabierało wam inicjatywy właśnie w jakiejś innej ważnej dla was kwestii życiowej. Moje kochane koziorożce, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję, mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu ocenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Słyszymy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.